Informacja. Bo nie wiem jak, wchodzę sobie do Minecrafta, mam aktualizację, bo mówię, nie no, po co mam aktualizację, przecież tak się zawsze dzieje, kiedy się resetuje Minecraft. A tak nagle wchodzę, a tu moje wszystkie światy, lodowice. Mogę wam pokazać, że oryginalne, bo i tak bym w kilka dni by tych światów nie zrobił. A po pierwsze nie mam do modów, nic. No, bardzo się cieszę, że to powróciło. Mam bardzo dużo światów, jakbyście mogli na górze zobaczyć. Ym, tam gdzie przy światy, że mam dziewięćdziesiąt dwa światy. No. Cieszę się, że to powróciło. Jak chcecie jako, jakąś inną serię, to bym zrobił. Mam nawet Squid Game. Bym mógł zagrać jedną grę. W sumie nawet i zagram, a co mi na odcinku tam szkodzi? No nie wiem, widzowie. No i nie wiem, no. W Squid Game nie jestem super dobry. Ale no dobrze mi idzie. Nawet był taki chyba akurat na tej mapie bóg, że mogłem za jednym podejściem przejść totalnie wszyściutko. Wszyściutko. No bardzo to jest fart dziwne. Ale no Squid Game w Minecrafcie to takie coś wydarzyło. Nie wiem. Ym, to jest inny Squid Game. Ale wchodzę sobie raczej na pierwszą grę. A to jest trudna taka. Ale jak? Jaki strzał, widzowie. A ja wchodzę, bo to nie te. To, można, to jest, wziąłem sobie tylko to, bo tu miałem. Pokażę wam jeszcze inne, gdzie będę mógł wycinać ciastko. Nie bardzo to jest fajne, że można wycinać ciastko. Że twórcy tego zrobili takie coś, bo tam są szkła, ciastko i pierwsze, ale totalnie nie wiem, jak to się nazywa. Czerwone i zielone, no ma... Weźmy sobie na inny ten, na innym telefon. Szyb... No nie wiem. Wziąłem, weźmy sobie na, na telefon i sprawdziłem.
Stawiajcie słupki, bo mamy dwadzieścia yy, trzy słupki. O, i tutaj chcę. I co mi się najbardziej podoba, to ciasteczko. I też yy, mam takie klaty jakby yy, ze Squid Game. Taki strój. Jeszcze nie mam swojego skina, zapomniałam wgrać. Przepraszam, że nie było tyle odcinków, ale oczywiście powracają. Znowu parasolka. Ja nie umiem tego wycinać. A ja to robię trzeci raz w życiu. Halo. I harpun mi przepadł. Mówię, totalnie tego nie umiem. Jakbyście chcieli z kimś odcinek, to piszcie w komentarzach, ja może kogoś znajdę. Teraz ja się muszę skupić, bo ja tego nie umiem strzy- No! To jest mod, to jest harpun. To jest jakby co to, tam to coś to był harpun. Dlatego tak źle mi idzie. I właśnie ciągle tu upadam. Bo nie umiem przejść. Się mapka zacięła. Nie wiem czemu, ale te łóżka to jest nie wiadomo co. Też nie wiem, to jest jaki w ogóle blok. To jest świnka skarbonka. I ja przez to lewituję. Jak ja lewituję? Na tym bloku lewitowałem. Mm. Idziemy, przez co się nie da przejść. Co to? Co to? Uuu. Ale tam widać zwykły świat. To jest dziwne. No i kończymy ten odcinek. No fajny był. Pokazałam wam, y, jakie jeszcze tutaj mody mam. Jak chcecie kolejną część modów. A, i jeszcze zanim skończę odcinek, widzowie, to mam sprawdzić, czy ten świat Deep Dark, z tego nagrywałam ta część pierwsza.
No to... No nie wiem, czy przeżył, bo nie widziałem, ale chyba nie. Nie, nie przeżył. Nie ma Deep Dark. Mógł nowy stworzyć, ale i tak by części takiej długiej nie było, widzowie. Więc jak chcecie, żebym znowu stworzył, to dawajcie subskrypcję, łapki w górę. No i będzie więcej odcinków na kanale, bo niestety na razie jest mało, bo nie mam jak na razie nagrywać. Chęcią bym wrzucił. Mam tu nawet one block. Mushroom biome. Ten mushroom biome bardzo dobry jest. Minecraft bariera. No, kończymy odcinek. Dużo różnych światów. Na pewno bym nie omówił, bo i tak wszystkich nie pamiętam. A ja kończę odcinek. No i siema!